W Polsce ciągle trwa spór, który jest pokłosiem orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Jednakże prezydent Andrzej Duda stworzył projekt, w którym przewiduje pewne odstępstwo od ustawy. Mowa w nim jest, że aborcja będzie dopuszczalna w przypadku tak zwanych wad letalnych, czyli ciężkiego zaburzenia rozwoju płodu i noworodka, gdyż wtedy są bardzo nikłe szanse na przeżycie. Zatem co o tym projekcie myśli Łomża i czy w takim razie protesty nadal będą kontynuowane?
No, prezydent obudził się ze snu zimowego, ze snu oposa. I dobrze, że się obudził, bo dzieją się złe rzeczy. Jednak jego propozycja po pierwsze jest nietrafiona w czasie, bo zbyt dużo już się wydarzyło, żeby teraz cofnąć te wszystkie emocje, które się wydarzają, a po drugie jest nie do końca przemyślana. Nie jestem ekspertką na tyle, żeby się wypowiadać co do trafności postawionych przesłanek, więc nie będę tego robiła i zaznaczam, że punkt widzenia, który przedstawiam, to jest tylko i wyłącznie mój. Za resztę uczestników spaceru i zebranych tutaj nie będę się wypowiadała. Natomiast wydaje mi się, że przedstawiona propozycja nie jest do końca trafna i fakt, że prezydent w tym momencie jeszcze jakby podnosi swoje weto w stosunku do Trybunału Konstytucyjnego, to też jakby świadczy o tym, że nie żyjemy w państwie prawa. Trochę te wydarzenia nie do końca odbywają się w takiej kolejności i nie do końca mają sens, ale dobrze, że się dzieją, bo to znaczy, że jesteśmy słyszeni, że jeszcze może coś się wydarzyć. To tak naprawdę Sejm będzie podejmował decyzję o tym, jaki ta ustawa będzie miała kształt i walczmy o to, żeby ona miała jak najbardziej sprzyjający naszym postulatom. I to jest jedyne, co możemy zrobić. Posłuchamy dzisiaj, co mają do powiedzenia inne uczestniczki, inni uczestnicy naszego spaceru. Porozmawiamy, my jesteśmy w 100% otwarci na dialog, my was słuchamy, my chcemy robić to, co i wy chcecie, więc zobaczymy, co będzie dalej.
Śląskie bagno, narodowe barwy mamy jak Santa Claus i to ma sens, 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 sens.
Widzimy, że projekt, jaki złożył Andrzej Duda, nie jest brany pod uwagę, a taki kompromis nie wchodzi w rachubę. Odpowiedź jest tylko jedna. Nadal będziemy wychodzić na ulicę i nie zgadzamy się na to. Jak będzie dalej, czas pokaże.